Ludzie często pytają, dlaczego nie rozmawiam z rodziną. Wszystko zaczęło się w dniu, w którym mój starszy brat Piotr zmierzył nas obu przy ścianie w kuchni i zobaczył, że jestem od niego o 5 centymetrów wyższy. Chwycił mnie za ramiona tak mocno, że mogłem mieć siniaki. Musisz natychmiast przestać rosnąć, bo nie ma mowy, żeby mój młodszy brat był ode mnie wyższy. Myślałem, że żartuje, ale jego twarz pozostała śmiertelnie poważna, gdy popchnął mnie na ścianę. To ja byłem tym wysokim w tej rodzinie przez 23 lata, a ty tego nie zmienisz tylko dlatego, że w wieku 19 lat miałeś jakiś dziwny skok wzrostu. Zdajesz sobie sprawę, że nie mogę kontrolować tego, jak rosnę, prawda? Zapytałem wciąż myśląc, że to musi być jakiś dziwny żart. To lepiej wymyśl, jak to kontrolować, bo jeśli będziesz dalej rósł, tak uprzykrzę ci życie, że będziesz żałował, że się urodziłeś, powiedział. A nasza mama weszła w momencie, gdy pchnął mnie tak mocno, że wgniotłem ścianę. 2 tygodnie później zwołał spotkanie rodzinne, na które przyniósł broszury o operacjach skracania nóg i zażądał, aby nasi rodzice zapłacili za skrócenie moich nóg. Wyszukał lekarzy w Polanicy Zdroju, którzy usunęliby fragmenty moich kości udowych i piszczelowych, aby uczynić mnie o 10 centymetrów niższym, wraz z harmonogramami rekonwalescencji i opiniami od osób, które przeszły tę procedurę z powodów medycznych. Nasz tata dosłownie zapytał, czy potrzebuje pomocy psychiatrycznej, podczas gdy nasza mama tylko wpatrywała się w niego, jakby nie poznawała własnego syna. Terapeutka rodzinna, którą jakoś przekonał do udziału w spotkaniu, powiedziała mu, że jego prośba jest nie tylko nierozsądna, ale potencjalnie karalna, jeśli spróbuje mnie do tego zmusić. A mój brat wybiegł, krzycząc, że wszyscy pożałujemy, że stanęliśmy po mojej stronie, kiedy zrujnuje mu życie, będąc wyższym. Myślałem, że to koniec, dopóki nie pojawił się na mojej obronie pracy magisterskiej w masywnych butach na platformie, które musiały mieć co najmniej 15 centymetrów wysokości. Podszedł prosto na scenę, gdy odbierałem dyplom i ogłosił wszystkim, że zobacz tutaj finał.